Cześć, cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy drugi dzień świąt, także przychodzę z takim oto miksem za czterdzieści złotych. Wy macie drugi dzień świąt, tutaj niestety już drugiego dnia nie mamy, także już jesteśmy po świętach w Belgii. No ale Wam życzę oczywiście dalszego miłego świętowania. Jeżeli znajdziecie chwilkę, to bardzo serdecznie zapraszam na ten odcinek. czterdzieści złotych. I w tym mamy takie zdrapki jak ekstra linie za dyszkę, częściowo nadrapane, rubiny, szafiry również za dychę, trzy zdrapki za piątkę, różowy diament, kierunek kasa, ekstra pensja, dwie zdrapki za dwójkę, super siedem, miętowa kasa i za złotówkę lotek. Także trzymajcie mocno kciuki i zabieramy się za draping. Standardowo tutaj drapiemy zdrapkę najtańszą, lotek z numerek sto osiemdziesiąt pięć. Szukamy oczywiście słoników. Tutaj mamy wiewiórę, owca. Coś ciężko się drapie. Mamy tutaj dalej kraba, no i niestety królik. Do wygrania było czterdzieści złotych. Fajna wygrana. Szkoda, że tutaj nie było tego słonika. E, teraz tak, zdrapka za dwójeczkę, miętowa kasa, numerek sześćdziesiąt dziewięć. Wygrywające liczby szesnaście, pięćdziesiąt trzy. Mamy pięćdziesiąt dwa, trzydzieści sześć, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści osiem i ostatnie dwie liczby dwadzieścia cztery. O, i szesnaście mamy wygraną, super. Także coś tutaj mamy, zobaczmy, czy zwrocik, czy może coś więcej. O, i mamy piąteczkę, także bardzo, bardzo fajnie. Więcej niż podwójna wygrana. pięć złotych na zdrapce za dwójkę. Super. Można powiedzieć fajny początek. Oby tak dalej. Tutaj teraz mamy super siódemkę, numerek dwadzieścia siedem. Szukamy siódemek czarnej, czerwonej. Czerwona nam podwaja. Póki co siódemki nie widać.
No i niestety pusto. Teraz przechodzimy do zdrapek za piątkę. Kierunek kasa. Numer zdrapki trzydzieści dziewięć. Tutaj oczywiście nasze liczby plus, plus szukamy takiego pliku i wygrywamy również przypisaną kwotę. Mamy tak trzydzieści siedem, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa i na końcu trzydzieści pięć. Mamy tak trzydzieści cztery obok, trójka, dwadzieścia jeden również blisko, dwadzieścia osiem, trzynastka, drugi rządek jest ósemka, osiemnastka blisko, dwunastka, trzydzieści sześć, no tutaj też bliziutko i na samym końcu trzydzieści trzy, także niestety zdrapka przegrana. Literki, nie wiem czy znajdę. Mamy M J, także niestety zdrapka przegrana. To teraz może ekstra pensja, numerek trzydzieści pięć. No, tą zdrapkę super się drapie. Mamy tak czwórkę, ósemkę, dwadzieścia dwa, jedynka. Zaczynamy napisem, jeszcze tylko jeden, by mieć główną wygraną. Mamy dalej tak dziewiętnaście, trzy, blisko, trzydzieści jeden, dwadzieścia cztery. W kolejnym rządku mamy siódemkę, również tutaj obok, szóstka, dwadzieścia jeden, no mamy dwadzieścia dwa, trzydzieści pięć i na samym końcu dwadzieścia trzy. Także tutaj również pusto. I ostatnia zdrapka za piątkę, może ona tutaj uratuje honor zdrapek za piątkę. Różowy diament, tutaj szukamy naszych liczb, ponadto różowego diamentu. Także zobaczmy, jakie liczby tutaj się kryją. Mamy trzydzieści jeden, trzydzieści sześć, trzydzieści i czterdzieści cztery.
Mamy tak pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, trzydzieści cztery. W kolejnym rządku mamy dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia dziewięć, dwanaście i pięćdziesiąt dwa. Także niestety zdrapki za piątkę pechowe dzisiaj. Zostały nam zdrapki za dyszkę. Tutaj dokończymy sobie linię, ekstra linię, częściowo nadrapane. Zostawiłem osiem symboli. Póki co nie ma żadnej linii. To drapiemy. Zobaczmy kolejny symbol. Mamy tutaj podkowę. Podkowa jest tutaj. W czerwonej grze również. O, tutaj mamy dwie podkowy. W pomarańczowej nie ma. Na dole mamy, o, we fioletowej. Tutaj, o, brakuje tylko po jednym symbolu. Może nam się uda trafić dzwonek, parasolkę. Kolejny symbol to korona. Korony chyba nie było, także zdrapmy od razu drugi. Szukamy korony kości. Kości mamy tutaj i tylko jeden raz. Korony nie widzę. Kolejne symbole. Popcorn. Popcornu też tutaj nie ma. Teraz mamy księżyc. Księżyc gdzieś widziałem, o tutaj. No, parasolki tutaj cały czas brakuje. Tutaj mamy również księżyc. I na dole księżyca nie ma. Teraz mamy okulary. Okulary są tutaj. No i tylko jeden raz. Kolejny symbol moneta. Ale monety niestety nie ma, także no same takie kulawe te symbole nam dają. Teraz mamy cytrynę. Cytrynka jest u góry. Tutaj mamy. Rower niestety blokuje. Tutaj nas słońce blokuje.
Tutaj nas sakwa z dzwonkiem blokuje i na dole mamy jeszcze cytrynkę, no ale niestety. A, jeszcze tutaj mamy. No ale słońce w dalszym ciągu nas tutaj blokuje, także niestety zdrapka przegrana. Zobaczmy literki. No, jak widzicie, literki różne, także niestety. Kolejna zdrapka przegrana. Teraz mamy ostatnią zdrapkę rubiny szafiry za dziesięć złotych, numerek szesnaście. Mam nadzieję, że tutaj <laughs> chociaż wpadnie zwrocik, żeby ten wynik był tutaj lepszy. Tutaj oczywiście szukamy naszych liczb. Ponadto sztabki złota plus kuferek. Za kuferek dostajemy dwukrotność. Także zobaczmy, gdzie te liczby są pochowane tutaj. pięćdziesiąt cztery, trzydzieści cztery, trzynaście, czterdzieści sześć, czterdzieści siedem. Mamy tak trzydzieści siedem, czterdzieści jeden, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć. Drapiemy kolejny rządek. pięćdziesiąt siedem, mamy czterdzieści siedem, trzydzieści pięć, o, obok, czterdzieści dwa, czterdzieści cztery, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt dwa, dziewiętnaście, trzydzieści trzy, no tutaj również blisko, czterdzieści pięć, kolejny obok, trzydzieści jeden i ostatni rządek, pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści osiem, osiemnaście, pięćdziesiąt osiem i na końcu pięćdziesiąt sześć. Także niestety dzisiaj taki pechowy miksik się trafił. Zdrapki prawie wszystkie przegrane.
Literki znalezione, Y P, także zdrapka przegrana. Także jak widzicie, no dzisiaj pechowy odcinek, no ale cóż zrobić, takie odcinki też niestety bywają, myślę u wszystkich. Tutaj mamy tak te zdrapki przegrane, sześć, siedem zdrapek przegranych. Jedna tylko tutaj dzisiaj wygrała. Jest zdrapka na pocieszenie, piąteczka, także no lepsze to niż zwrocik, bo mogliśmy mieć tutaj dwójkę, także jest tutaj piąteczka, czyli minus trzydzieści pięć złotych, troszeczkę spory minus, no ale może w przyszłych odcinkach uda się to nadrobić. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Jeżeli Wam się podobało, to zostawiajcie łapeczki. Dzisiaj może tak bardziej w postaci pocieszenia, także bardzo, bardzo będę wdzięczny. I również subskrypcję, jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, także zapraszam, zachęcam bardzo serdecznie. Na dzisiaj to już wszystko. Życzę dalszego miłego świętowania. Do następnego. Pa, pa.